Sakiewki ze schabu z pysznym farszem. Plastry schabu rozbij przy użyciu tłuczka do mięsa. Następnie zacznij przygotowywać farsz. Farsz składa się z mieszanki warzyw. Weź około pół kilograma pieczarek i pokrój je w drobną kostkę. Paprykę czerwoną również pokrój w kostkę. Następnie drobno pokrój jedną białą cebulę. Weź patelnię i rozgrzej ją. Wlej do patelni olej. Gdy ten nabierze odpowiedniej temperatury, wrzuć wcześniej przygotowane warzywa na patelnię. Zacznij od cebuli, następnie dodaj paprykę i pieczarki. Wymieszaj mieszankę, tak aby warzywa pokryły się olejem. Po minucie dodaj posiekaną pietruszkę. Gotuj, aż warzywa zmiękną i odłóż na bok. Przygotuj mięso, posypując każdy kotlet wieprzowy odrobiną soli i pieprzu. Nałóż mieszankę warzywną na środek każdego kotleta wieprzowego. Złóż każdy z nich, trzymając górę i tworząc małą sakiewkę. Aby zamknąć sakiewkę, użyj sznurka kuchennego. Zwiąż mocno, aby zawartość nie wypadła podczas gotowania. Weź ponownie patelnię. Na rozgrzaną patelnię wrzuć masło. Pozwól mu się roztopić, a następnie połóż sakiewki na patelnię. Zrób to tak, żeby mięso leżało wiązaniem do góry. Następnie przewróć je na różne strony, żeby mięso dokładnie się usmażyło. Smaż je pod przykryciem, używając pokrywki. Kiedy sakiewki będą złociste, to znaczy, że są gotowe. Następnie przenieś sakiewki z powrotem na patelnię, na której smażyłeś warzywa, ze wszystkimi pozostałościami na patelni. Dodaj około dwieście mililitrów bulionu. Wlej również szklankę śmietany osiemnaście procent. Gotuj, aż sos zgęstnieje. Takie sakiewki są gotowe do podania. Podawaj je z powstałym sosem. To danie jest wyśmienite, a schab w odmienionej wersji jest jeszcze lepszy.